No to zaczynamy e, spotkanie w Forcie sześć A. Jeszcze po ciemku tu nie byliśmy.
A gdzie Mateusz?
Mateusz dzisiaj nie przyjdzie.
Jest, cztery.
Mateusza nie będzie. On zajęty na niedzielą.
Cześć, cześć, cześć.
Jej.
Heh. Mamy oświetlenie. No to możemy iść.
Ciepło jest.
No dzisiaj lekko nie jest. Stopniało wszystko. Zrobiła się odwilż i błoto.
Tam się zawiesi.
Spokojnie, chłopaki.
Ale to tak.
Tak?
Tak, tak.
Lot i
Jak mi tak przeleci, to słabe ujęcie, nie? Pójdź gaz!
Powolutku. Tak, jest kamera, a ty patrzysz, jak kierujesz?
Uff.
Pierwszy. Można też wstawić? Tak. Tylko że tu jest faktycznie zejście dosyć takie spore w dół, nie?
To jest, no, tam bym ryzykował, znaczy nie ryzykował.
Pamiętasz, jak wtedy byliśmy, to teraz będzie bardzo, bardzo ślisko będzie.
No.
Więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby warto, ale...
Ale będziecie mieli co czyścić.
No, razem z autem pod, ten, pod prysznic i...
<laughs> A ku... <laughs> Mama, młody, dzielny. Kto się wyżej wdrapie. Jest co robić.
No to trzeba by dociążyć przód kiedyś, dlatego, wiesz? Powoli, powoli. Dociążyć przód, a nie tył.
No to pojedziemy.
Coś, ja nie zbieram? Faktycznie.
Ej, to by się teraz te gąsienice przydały.
Jak widzisz, tu jestem operatorem światła, więc mogę nie krzyczeć.
Oświetleniowiec! Chcesz pokręcić?
Ja wjechałeś, zobaczymy. Bierzemy. Pomachaj.
No założymy to moje.
To kieruj dalej, mały. Trzymaj. No i tutaj kamera się
Trema go zjadła.
Tu jest podobna różnica wiekowa, tu ojciec z synem i tu obok też ojciec z synem.
Tak. Tak? Naprawdę?
Tak. No. Specjalnie się nie goliłem, żebyśmy nas nie rozpoznali.
Aha.
Kategoria wiekowa trzydzieści cztery, tutaj trzydzieści i pięćdziesiąt pięć.
Nie, ale żarty sobie robicie, czy ten? Pokaż, nie, faktycznie podobni. <laughs> To takie starsze pokolenie i tutaj młodsze pokolenie.
Jeden drugiego wciąga w to.
Leo, cofaj.
Kurczę, jaka tam jest bateria w tej lampie, że ona tyle czasu, tyle światła?
No wiesz co? Nie wiem nawet, bo pożyczyłem ją od kolegi.
Daje.
Hubert, dziękuję za lampę jakby co.
Daje także koniec.
Ale oświetleniowiec robi robotę dzisiaj. Tutaj dziękujemy, bo ja bym...
Oczywiście, sprawdza się. Nie ma samochodu swojego, to chociaż lampą się pobawi.
Ja bym nie ogarnął. Eksponaty do góry.
Idziemy tam do przodu.
Pojedziemy blisko. Czekaj. O, aż za dużo tego światła mi teraz.
Poczekaj.
Tutaj.
Dziewięć, dziewięć nas naliczyłem, nie?
A, wszyscy teraz fotki robią. Kuba, gdzie włosy zgubiłeś?
Ja nigdy nie miałem.
Nie miałeś? To czemu mi się wydawało, że miałeś?
Zawsze była czapka.
<laughs> A, może przez to. A teraz e, świecisz się jak księżyc, kurczę, od, tych, od tych LEDów.
Dzisiaj założył, dzisiaj założył takie.
Przyjąłem się.
To chyba programuje tak samo jak wszystkich regulatory, nie?
Tak, tylko że, że tu jest więcej numerków i każdy
Rozjeżdżamy się.
Cegle, wujek, wujek pomocy. Służyła, cegła wujek służyła twoją oponą.
Powiem panowie, że tak średnio mi się chciało tu dzisiaj przyjść, ale, ale klimat jest, co?
No ciepło jest przede wszystkim.
No pogoda dopisuje.
Ciepło jest, chociaż ja szczerze mówiąc wolałbym, żeby było zimno i ten śnieg leżał.
No nie, pogoda jest fajna.
No też bym wolał śnieg, no.
Ale teraz też jest spoko, nie jest za gorąco ani za ciepło. Jest w sam raz. Jeszcze do...
Na co ty jechałeś w ogóle? Na kogo ty jechałeś? Co ty?
Lubię ręka. Cześć! Wow!
No jedź.
I zbliżamy się do finiszu. Tutaj mam konkurencję, bo mi filmuje.
Najpierw!
No i jakoś przetrwaliśmy.
Może powiecie coś parę słów na zakończenie? Kuba, co powiesz, jak?
Ja jestem zadowolony, syn jest zadowolony. Błota było wystarczająco, a nawet za dużo.
Hm. Tak.
Ale nie, taki jest potrzebny.
Parę słów do mikrofonu.
Miło było się spotkać.
Nie no, zapytaj, który z panów jest młodszy, nie?
Oczywiście poznać nowych ludzi.
O, który jest właśnie, który tata, a który syn?
To zależy kto jak się zmarszczy.
Bo...
To jest za zagadka na dzisiejszy wieczór.
A...
Który ile wypije albo no.
No.
Dobra. Dobra, to inaczej. Który szybciej idzie spać?
O, to też ciężko, ciężko zmierzyć tą dyscyplinę.
No to się nie dowiemy.
Polemizowałbym.
To się nie dowiemy.
O to walczymy.
No dobra, to nic. E, musicie na filmik trochę poczekać, no ale... No ale zrobimy później, nie?
Zawsze czekamy.
Kiedy będzie?
I do zobaczenia.
Cierpliwie.
Przyjemnością oglądamy.
Mniej lub więcej, ale cierpliwie.
Tak jest.
Kiedy będzie?